Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej, wspólnej konferencji prasowej Socjaldemokracji Polskiej oraz Partii Demokratycznej Demokraci.pl. W konferencji udział wezmą przewodniczący Socjaldemokracji Polskiej Marek Borowski oraz Radosław Popiela, sekretarz generalny Partii Demokratycznej. Panie przewodniczący, proszę o zabranie głosu.
Proszę bardzo, może kolega Popiela.
Proszę Państwa, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w imieniu Partii Demokratycznej i Socjaldemokracji Polskiej chcielibyśmy przedstawić pewne nasze propozycje w dyskusji, która ostatnio się toczy na polskiej scenie politycznej. Dyskusji bardzo ważnej, bo dyskusji o ordynacji wyborczej. Jak Państwo wiedzą, jest wiele pomysłów różnych partii politycznych, pomysłów bardzo często ze sobą sprzecznych, pomysłów skrajnych, od utrzymania tak zwanego status quo i z obecnego systemu proporcjonalnego po propozycję całkowitej zmiany tego systemu i wprowadzenia systemu jednomandatowego, czyli systemu większościowego. Wokół tego wszystkiego toczy się dyskusja, ale w wyniku tej dyskusji nie ma żadnych propozycji. W związku z tym chcielibyśmy zaproponować pewne wspólne rozwiązania, dlatego że polski system polityczny, polski system wyborczy nie potrzebuje w tej chwili radykalnych rozwiązań. Znaczy przejście z obecnego systemu do tego systemu większościowego mogłoby być dla polskiego systemu bardzo i dla polskich wyborców zbyt radykalne i przynieść więcej szkód niż pożytku. Dlatego chcielibyśmy zaproponować pewne spotkanie się pośrodku i pewną propozycję dla wszystkich klubów parlamentarnych i pewną wspólną dyskusję na ten temat.
Propozycję tę przedstawiliśmy w listach do przewodniczących klubów parlamentarnych. Państwo otrzymali te listy. Proponujemy powołanie zespołu poselskiego pod egidą marszałka Sejmu, który by rozpatrzył propozycję wprowadzenia w Polsce takiej właśnie ordynacji wyborczej, która popularnie nazywana jest ordynacją mieszaną, aczkolwiek jest to system oparty na modelu stosowanym u naszych sąsiadów z zachodu, w Niemczech. Jest to model proporcjonalny w tym sensie, że każda z partii, która zdobędzie określony procent głosów, zdobywa taki sam procent mandatów. A więc tutaj zwolennicy systemu proporcjonalnego, do których zresztą i my się zaliczamy, mogą być spokojni, to nie narusza tej zasady. Natomiast wprowadza wybór pewnej części posłów, jakiej do ustalenia, to może być połowa, to może być nieco mniej niż połowa, w okręgach jednomandatowych. I w ten sposób mamy system mieszany przy zachowaniu proporcjonalnej reprezentacji.
Dyskusja, jaka się toczy od lat między zwolennikami jednomandatowych okręgów wyborczych i obecnego systemu proporcjonalnego, to jest tylko jeden z modeli proporcjonalności, który polega na tym, że przedstawia się wyborcy listy z bardzo wieloma nazwiskami, nawet do kilkudziesięciu nazwisk figuruje na takiej liście. Ten model ma swoje wady. Tą główną wadą jest petryfikacja składu personalnego. Jest trudno przebić się ludziom nowym, młodym z dalszych miejsc listy. I w zasadzie, jak to napisał jeden z politologów, większa walka toczy się między kandydatami na tej samej liście, bo jeden drugiemu zagraża, niż między kandydatami z różnych list. Otóż ten system mieszany, proporcjonalny z jednomandatowymi okręgami spowoduje, że bardzo wiele osób uzyska możliwość bezpośredniego starcia, bezpośredniej walki wyborczej z przeciwnikami, z kandydatami innych partii politycznych. Jednocześnie, tak jak to jest w systemie niemieckim, wyborca będzie miał dwa głosy, czyli jeden głos oddaje na listę kandydatów z różnych partii, spośród których jeden zostanie wybrany, a drugi głos oddaje na listę partyjną, z której kandydaci uzupełniają tych, którzy zostali wybrani w okręgach jednomandatowych, tak aby uzyskać proporcjonalność. W ten sposób walor systemu proporcjonalnego, jakim jest reprezentatywność w Sejmie, zostaje zachowany. Reprezentatywność wyborców, którzy faworyzują określone partie polityczne. Tych partii politycznych w Polsce jednak jeszcze kilka jest. My nie doszliśmy do takiego zakorzenienia się partii politycznych i takiego już podziału opinii publicznej, jak na przykład w Wielkiej Brytanii czy w Stanach Zjednoczonych. W dalszym ciągu partie polityczne w Polsce są zakorzenione dosyć słabo i ten system polityczny wymaga jeszcze ciągle pracy i doskonalenia. Także systemu proporcjonalnego rezygnować nie można. Z drugiej strony możliwość wyboru jednego posła w jednym okręgu zwiększy zainteresowanie wyborami, spowoduje, że wyborcy będą mieli przekonanie, iż mają większy wpływ na ostateczny skład Sejmu.
Proponujemy to klubom parlamentarnym teraz, kilka miesięcy po wyborach, ponieważ im bliżej wyborów następnych, tym trudniej przeprowadzić takie zmiany, czego doświadczyliśmy kilka lat temu. Chcę powiedzieć, że ten projekt pojawił się już w Sejmie. Pojawił się w roku 2004, był dyskutowany, został wniesiony wówczas przez Klub Prawa i Sprawiedliwości i został poparty także przez Klub Socjaldemokracji Polskiej. Także stąd mamy pewien tytuł do tego, aby proponować go w dalszym ciągu. No, to był okres przedwyborczy i nie było, że tak powiem, klimatu do pracy nad tym projektem. W związku z tym nic z tego nie wyszło. Teraz do wyborów mamy trochę czasu, można spokojnie nad tym popracować i rzeczywiście wprowadzić coś, co jest kompromisem między tymi dwoma systemami, przetestować jednocześnie wybory w okręgach jednomandatowych bez ryzyka. Wtedy zobaczymy, jakie są tego rezultaty, czy te obawy, które są dzisiaj zgłaszane pod adresem tego systemu, będą słuszne, czy nie. Wydaje się, że w ten sposób powinniśmy racjonalizować, doskonalić system wyborczy. Jak powiedziałem, proponujemy powołanie zespołu, który by się tym zajął. Jest już pewien projekt, to jest ten projekt sprzed kilku lat. On nie był doskonały, on miał wady, no ale to są wady do usunięcia. W każdym razie pewna podstawa już jest. Zwrócimy się także, jeśli kluby wyrażą takie zainteresowanie. Ze wstępnych rozmów wynika, że no, może to być przedmiotem debat w Sejmie. Zwrócimy się do marszałka Sejmu, aby objął patronat nad pracami nad tą nową ordynacją.